Że mojego pierwszeństwa na trzymanie nie uszanowałaś? Chciałem ci zapytać Dorota. Specjalnie zapisałem i płaszcz tam starowałem. Cały blok do wymiany. I nieźle bym powiedział. Żeby nie napisać zdrowie, to byś miał
Witajcie. Dzisiaj następny odcinek filmu społeczno-politycznego, ale też nacechowanego y, akcentami y, typowo edukacyjnymi. Tak jak wszystkie moje filmy, w których y, ta granica między edukacją a czystą polityką jest po prostu zatarta, bo materiały, które nagrywam, są zlepkiem e, filmów o różnym charakterze. Ujęć, tematów pochodzących z różnych dziedzin i w różny sposób y, traktujące zagadnienie, o którym mówię. Dzisiaj chciałbym powiedzieć o tematach dotyczących środowiska wiejskiego, y, klasy społecznej chłopów. Aby o nich mówić w sposób przejrzysty, trzeba na początek sięgnąć do historii i niejako zbudować pewien pomost między przeszłością tą z dziejów dawniejszych, a dzisiejszym stanem. Było coś takiego w historii naszej ojczyzny, co nazywało się demokracją szlachecką. W kilku słowach można powiedzieć, że to była władza szlachty, która wypowiadała się politycznie na sejmikach zwoływanych co jakiś czas, dzierżyła władzę w państwie na drodze większości głosów, wprowadzała pewne ustawy w życie, które siłą swojej liczebności
Mówią mi, ale to dobrze, że na szkole nie mogą.
wprowadzali w tok życia społecznego jako prawo.
Taką zależność.
Ta demokracja jednak nie była czymś optymalnym, optymalnym rozwiązaniem na tamte czasy, bo tak pokrótce mówiąc, wiadomo, że ta demokracja doprowadziła w osiemnastym wieku do tego, że utraciliśmy za jakiś czas niepodległość. Była ta buta szlachty i jej interesowność na zdobywanie dla siebie jak największych korzyści, natomiast ogólnie społeczeństwo na tym najlepiej nie wychodziło.
Liczby urodzony.
I później przechodzimy dalej. Mamy dziewiętnasty wiek. Wiadomo, okres powstań narodowych, okres literatury romantycznej, pozytywistycznej. To już był moment, kiedy można było stwierdzić, że demokracja szlachecka z poprzednich wieków źle zaskutkowała dla dziejów Polski. Ale dzisiaj chciałbym mówić o okresie jeszcze poprzedzającym dziewiętnasty wiek, a mianowicie o roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym czwartym, czyli o okresie w dziejach Polski, kiedy to już dokonano dwóch rozbiorów Polski w roku tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim i tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym trzecim, natomiast w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym czwartym doszło do insurekcji kościuszkowskiej, do powstania kościuszkowskiego, kiedy to Tadeusz Kościuszko został obwołany naczelnikiem powstania i na krakowskim rynku składał przysięgę. Potem doszło do walk na terenie naszej ojczyzny, do walk z najeźdźcą ze wschodu. Ale nie tylko, bo w pewnym momencie inni zaborcy też się włączyli w to. I tak, jeśli chodzi o kwestię chłopską, w tamtym czasie bardzo ważną sprawą było to, że zrozumiano, nasi patrioci zrozumieli, że aby skutecznie walczyć w obronie ojczyzny, trzeba pozyskać szerokie masy ludowe, czyli chłopów. Chłopom za bardzo nie chciało się walczyć o Polskę, bo jak mieli to robić, znaleźć umotywowanie dla takich działań, skoro byli tylko wykorzystywani przez polskie państwo. Yy, odrabiali pańszczyznę, pracowali yy, u szlachty na ich obszarach yy, gruntowych, yy, za co otrzymywali tylko powiedzmy na przykład dniówkę. Czyli nie było w ich interesie za bardzo to, żeby o tą Polskę walczyć w sposób aktywny i się poświęcać dla niej, oddawać życie. I w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym czwartym roku bardzo dobrze to rozumiano. Tadeusz Kościuszko, naczelnik, doprowadził do pewnego aktu, który miał miejsce w moim regionie W tej części Polski, gdzie ja mieszkam, doszło do Uniwersału Połanieckiego w Połańcu nad rzeką Wisłą. Jest to miejscowość między Krakowem a Sandomierzem. Dzisiaj znajduje się tam elektrownia i z tego właśnie słynie ta miejscowość w obecnym czasie. Uniwersał Połaniecki miał miejsce siódmego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Formalnie był wydany w imieniu Rządu Krajowego Rzeczypospolitej Obojga Narodów w oparciu o artykuł czwarty Konstytucji trzeciego maja. I tutaj w Wikipedii znajdujemy taki tekst na temat uniwersału, który warto przytoczyć. Był to drugi po Konstytucji i zarazem ostatni akt prawny Rzeczypospolitej, który formalnie przyznawał ograniczoną wolność osobistą chłopom pańszczyźnianym. Uniwersał ten, jak większość aktów prawnych wydanych w czasie insurekcji kościuszkowskiej, nie przetrwał jej upadku i nie miał prawie żadnego wpływu na faktyczną sytuację chłopów. Głównym powodem jego wydania było zalegalizowanie oddziałów kosynierów i umożliwieniu chłopom walki zbrojnej w ramach armii powstańczej. Z biegiem lat Uniwersał Połaniecki nabrał jednak znaczenia symbolicznego. Dzisiaj jest tam taki kopiec, kopiec Kościuszki w Połańcu, który przywołuje tamtą chwilę z siódmego maja, kiedy to polscy patrioci o rodowodach szlacheckich starali się pozyskać chłopów do walki narodowo-wyzwoleńczej, do walki w obronie ojczyzny. Proszę Państwa, dalej. Także ważny fakt z mojego regionu, z miasta Tarnobrzega, znajdującego się tutaj nieopodal Sandomierza. Ja żyję w takiej aglomeracji Tarnobrzeg, Stalowa Wola, Sandomierz, taki trójkąt, trójmiasto.
Myślałem, że chrześcijanie nie wierzę w cuda, ale to tak.
Chociaż rzadko kiedy się je tak określa, bo wiadomo, termin Trójmiasto jest zarezerwowany dla, dla Gdańska, Sopotu i, i Gdyni. Ale tutaj także takie coś mamy. Tarnobrzeg jest miastem, które w czasach
Jak przymierzam
komunizmu było miastem wojewódzkim, kiedy było bardzo wiele województw. Tam się rozwijał przemysł siarkowy, górniczy. Teraz te zakłady górnicze zostały pozamykane. No i trochę tak zastopowało to rozwój miasta, ale sobie tarnobrzeżanie nawet radzą. Miasto jest zadbane i funkcjonuje jak najbardziej w porządku. Natomiast historią tego miasta jest pomnik, który stoi na takim rynku tarnobrzeskim, który jest wyłożony czerwoną kostką. Ludzie nazywają ten plac Placem Czerwonym. Na tym rynku stoi właśnie pomnik Bartosza Głowackiego, bohatera chłopskiego z czasów insurekcji kościuszkowskiej. Głowacki to nazwisko dopiero z późniejszego czasu. Najpierw ten chłop nazywał się Wojciech Bartosz. Urodził się gdzieś w latach tysiąc siedemset pięćdziesiąt sześć do tysiąc siedemset pięćdziesiąt osiem w Rzędowicach. Zmarł w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym czwartym roku w Kielcach. Polski chłop, kosynier w insurekcji kościuszkowskiej, który w bitwie pod Racławicami czwartego kwietnia tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku odznaczył się wielkim męstwem. Zdobył działo rosyjskie, gasząc ląd czapką. Za to został mianowany chorążym, chorążym grenadierów krakowskich i otrzymał nazwisko Głowacki. Później śmiertelnie ranny został podczas bitwy pod Szczekocinami szóstego czerwca. Po klęsce powstania stał się symbolem waleczności i męstwa. Widzicie, chłop, który wsławił się w walce o ojczyznę, o jej wolność, o te wszystkie patriotyczne ideały, które są nam dzisiaj współczesnym ludziom bliskie. A czy one powinny być bliskie tamtemu chłopowi, tamtemu chłopu z, z końca osiemnastego wieku, kiedy państwo go tak wykorzystywało, a jednak oni potrafili, ci chłopi, mieć ten zmysł, mądrość, że jednak chcieli walczyć o ojczyznę. Bartoszowi podobno naczelnik Kościuszko rzekł: chłopem tobie więcej nie być, więc zwię cię Głowacki. Nadał mu nazwisko, to było bardzo ważne dla takiego chłopa, który nie miał takiego szlachecko brzmiąco, szlachecko brzmiącego nazwiska, a za swoje męstwo otrzymał taką nobilitację. Jedna z pieśni ludowych mówiąca o Bartoszu Brzmi tak. Bo czy w karczmie, czy w domu, czy to taniec, wesele, nie dał bruździć nikomu, wszędzie był sam na czele. To był po prostu chłop chwat. To nie był jakiś tam grzeczny, ugładzony człowiek, to był gość wirażka. I dzisiaj, kiedy tak patrzę na tych wszystkich naszych patriotów, na tych prokuratorów, sędziów, zastanawiam się, który z nich potrafiłby w sposób aktywny własną piersią zasłaniać ojczyznę i walczyć o jej dobro. A prosty chłop z końca osiemnastego wieku poświęcał się, swoim życiem ryzykował za ojczyznę, aż w końcu pod Szczekocinami to życie oddał za właśnie Polskę. Jest taki film traktujący o powstaniu styczniowym, polski film patriotyczny Szwadron. Oglądałem go jakiś czas temu na Mega Wideo. I tam właśnie są też przedstawieni chłopi, którzy z kosami w ręku walczą z zaborcą. Oni mają kosy w rękach, a zaborca ma armaty, działa, z tych dział strzela do nich, a oni mogą razić tylko na krótko, mając te kosy. Kosa taka miała dwa metry czterdzieści centymetrów. I tym się różniła od zwykłej kosy, że była po prostu ułożona na sztorcu. Bo przecież nie jest ważne, jaką broń się ma w ręku, jakim potencjałem militarnym się dysponuje. O ojczyznę trzeba walczyć wszystkimi możliwościami, jakie się ma, nawet delikatnymi dłońmi, bo ojczyzna jest tego warta.